A ty, a ty jesteś Wietnamczykiem. Jakiś czerwony czarny!
Świadkowie Jehowy.
Mnie nie lubi.
Jak za mną? Nie, co tam teraz stoi i pałuje se Fiplera. Uno, no, uno, no, uno, no, no.
Co, no, bogowie shopów?
Tak. Panie, dawno nie było, więc...
No, una, na, una, na, na.
Jest ciemno jak w dupie.
Dokładnie. No i co? I gówno. No, chodzimy jeszcze raz do Wojciechu.
Dobra, let's go. Masz amunicję do tego? Do... pistoletu?
Spokojnie, ja do wszystkiego mam amunicję.
Nawet do ducha spermy? <laughs> Nie może to.
Dokładnie. Ja czy wezmę inną broń, nie będę z piłą latał.
Ja sam mam tą broń.
Czy shotguna? Nie, może kuszę? A może łuk? A wezmę łuk. Tradycyjnie, jak w pierwszym The Forestie.
Mhm.
Pierwszy The Forest był bardziej O G moim zdaniem.
No.
I teraz nie idziemy w górę, tylko w dół. Bo tam może być katana.
Dobra.
I muszę wypić energola.
To wypij.
Żeby mieć więcej siły. A jeszcze batona energetycznego sobie zjem.
Okej. No w sumie też sobie wypiję. Nastolatki be like. Teraz.
Weź, weź wyzywanie w komentarzu.
Tak, bo jeszcze w komentarzach wyzywają.
No co, no trudno.
No co? No trudno.
To no, I don't give a shit.
<laughs> I don't give a shit about that. But is, but is it real?
No. Yes.
Kurwa, zablokowałem się.
Co ty tu pieprzysz? Chodź tu, synek. Chodź tu, synu.
Nie. Ja, kurwa, ja nie jestem swoim...
Cześć.
Ej, ty, ja kurwa gitary nie mam.
No to idź po nią.
A chuj, po chuj mi jest ta gitara, tak szczerze. Tak naprawdę.
Byś grał.
Nie, mi nie potrzeba.
I tu, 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 tu. Ej, ale ja nie wiedziałem, że tu może być jakikolwiek... Coś. Czekaj, którędy teraz?
No.
Tędy?
Teraz tu i patrz. Idziemy tu.
Ale my tu byliśmy.
I nie w tą, nie w tamtą, tylko w tą.
Ale my tu byliśmy. To my zrobiliśmy dwa kółka.
Co? No czekaj, no to zejdziemy w dół.
No tam było jeszcze jakieś przejście do cholery. O tu.
O, tu! <laughs> Ła, co mnie bije? O ty chuju.
Aha, ale bejcik.
To chodź po tą gitarę pójdziemy.
Bejcik, bejcik. Dobra. Chodź, już, już mówię, ale co, po... Nie, nie chcę gitary.
Ja to poczekaj, ja sobie wezmę. Se przepiszę. No, czwóreczkę.
Albo byśmy się może cofnęli do tam, do drukarni, może byśmy poszli się tam przespać. By był dzień.
Dobry plan. <gasps> Ej, stary, jak zagrasz na gitarze, to jest ten... Ta muzyka właśnie z, z menu.
Oh my god. Oh my god.
Słyszysz, jak gram?
Nie, bo ja mam wyciszonego prawie Sons of the Forest.
Czemu?
Nie, bo... Nie, po prostu tak, no, wiesz.
Okej. Chodź po tą gitarę, ona tutaj jest. Tu. Podnoś. Podnoś, Kurt.
Ja mogę komuś z nich zajebać?
Możesz. Cześć.
E! Ło, ty kurę.
No i super. Umówieni. Znaczy umówieni. Ugadani. Znaczy kurwa. Wiesz, co wychodzi. Bla, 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 bla.
Unana, unana.
A właśnie, jak wyszedł ten... Właśnie ten drugi odcinek Left four Deada.
Chuj wie.
O. Ja to nie sprawdzaj teraz, bo ci będzie logować choćby.
No. Um, ja bym chciał... Maczeta. Podnieść każdego maczetą.
Okej. Ja sobie wezmę siekierę strażacką, bo pyro.
Hm. Ja maczetę, bo jestem z Krak- <laughs> się czuję jak w Krakowie.
Moja siostra mieszka w Krakowie.
Okej.
I naprawdę, ona naprawdę nie kłamie, ale można naprawdę zostać zaszartowanym maczetą. I to nie jest żart.
No i git.
Dzień dobry. Idziemy.
Cześć. Jeszcze zapisz, zapisz.
A, właśnie.
O, widzisz. Wychodzimy stąd.
Ty masz dalej akwalunga na sobie, wiesz o tym?
Serio?
Tak.
<clears throat> Czemu mi nie mówiłeś? Przez całą grę.
Myślałem, że się domyślisz.
Nie domyśliłem się.
Dobrze.
Dobra, lecimy. I o dziwo? Nie ma śniegu.
No w ogóle już teraz nie ma śniegu.
Ej, to teraz gdzie idziemy?
Gdzie?
Mhm.
Mm, poczekaj, daj mi zobacz. O kurwa, ty teraz pokazało się wie...
No teraz się pokazało więcej.
Eee, eee, jest. Ej, chodźmy do tej jaskini, tam za górą chyba jest jakaś jaskinia.
Dobra, czekaj. Y, to ty prowadź. Prowadź do gór.
Albo to była przy górze, albo tą przy górze chodź.
A, schowano lotnię. Chyba. Czekaj, zobaczę.
Ja szczerze nie pamiętam, czy mam lotnię, czy nie.
Weź zobacz. Tam masz, tam gdzie jest latarka, znaczy latarka.
A po chuj. Dlaczego? Ja w pierwszym D F S-ie też była lotnia, nie?
Gitara. No ta, ale trzeba było najpierw znaleźć schemat, a nie mogłeś sobie takiej schować do ekwipunku.
Do dupy.
Do mojej dupy.
Powiem na dupa Wojciecha, kurwa. Działa jak plecak. <laughs>
Ej, mówimy? Ej, mówimy o zapowiedzi?
Nie, nie, nie.
Nie? Okej.
Co Wojciech trzyma w dupie. Sezon pierwszy.
Niedługo w kinach.
Sezon pierwszy.
Wkrótce na kanale Troxa.
Nocna praca. Noc pierwsza.
Czekaj.
No kurwa.
Czekaj, bo muszę najpierw do ciebie przyjść, bo... Unana, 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 e, unana, unana, e.
Kurwa, nie mogę, już mnie to zaczęło śmieszyć.
<laughs> No, napiję się wody z dupy. Tak. Idziemy. Na spontanie, na spontanie. Co to jest?
Ksiądz, jesteś tam?
A, to się można potruć.
Ksiądz? Halo?
E, ksiądza chyba nie ma. Na chwilę.
Halo?
W chwili obecnej.
A ja mam kamyka.
Masz kurwa kamykiem na mordę.
Też mam kamyki. A właśnie, dzięki, że mi przypomniałeś. Ej, dorsza mogę z...
Ukamieniować!
Ej, mo... E...
Ukamieniować!
Droga krzyżowa. Dalej śmieszy.
Tak. Zabiłem Wietnamczyka.
Zabiłem Wietnamczyka!
Czy Azjatyka, nie wiem, nie znam się.
Czy Azjatyka, nie wiem, nie znam się.
Ale pierwszy odcinek to był sztos.
No, panie, dobrze to zmontowane.
Na początku wielki czarnuch, uciekamy!
Uciekamy! Idziemy.
Cześć! Teraz tu, o, musimy, o ja pierdolę!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Czekaj, się musimy wspiąć teraz. Tutaj.
<laughs> Pana to.
Kurwa, jak ty wyglądasz.
<laughs> Ej! Jestem Jezusem! Czekaj, weź jeszcze raz tak zrób.
O kurwa. Ej, czy, a przecież, ej, bo ja pamiętam, że ja się tak wspinałem na tej, na, na, kurwa, na tą górę tam się tak wspinałem, że tak spamiłem po prostu tego.
No tak, ale to...
Czyli dalej tego nie naprawili.
No. Ale szczerze to może i dobrze. Jezu, drzewa się nienaturalnie ruszają.
Drzewa się ruszą. Opętało je.
Tak.
Kurde.
Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem, że dziś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Nie znasz Grubsona? Tego kawałek?
Znam, znam. Ale kurwa, jak zacząłeś to śpiewać, a ja zacząłem się wspinać.
<laughs> Czekaj, ja sobie tędy pójdę. Uga buga, uga buga.
Spokojnie. Dobra, daj, ja się wspinam.
Uga buga, uga buga. Uga buga.
O, cześć.
Dzień dobry. Czekaj, bo ja wiem, z tego co wiem, to gdzieś jest, no, gdzieś na mapie jest pole golfowe.
Ja nic nie wiem.
Z tego co wiem, tego pamiętam.
O chuj mam iść do pola golfowego.
Nie wiem. Dla jaj. Wszystko my robimy.
Robimy tą grę na sto procent.
Mhm. Czekaj, sobie, czekaj, wezmę sobie jas, czekaj. Rozgrywka, pole widzenia, wezmę na taki. O kurde, ej, zobaczcie to nagranie, jak to fajnie wygląda.
Ale niestety na najniższych muszę grać. Trudno się mówi.
No.
Tam trzeba iść. No. Wojciechu, za mną!
<laughs> Jak z
Jak ty idziesz?
górami zimowymi.
Mount Everest.
Montever. Monte. Ale...
Mount Stacks be right back.
Czekaj, e, ja pamiętam, że gdzieś był taki śmieszny... Śmieszny bunkier. Z tego co pamiętam oczywiście.
No.
Pamiętasz, że jak grałem kiedyś na takich bardzo niskich ustawieniach, nie? I miałem jakieś pięć...
My oboje graliśmy.
No i obolie gry. Gdzie ty idziesz?
To tutaj jest.
Ale co?
No tutaj jest cave'ik.
Ej! O.
<laughs> Się zaczął drzeć. I kurwa spadł.
Czekaj. Zobacz.
Kurwa, nie bój się.
Panie.
Dziadek, ty się nie bój, kurwa.
Ale ja nie dziadek.
Co?
Kurwa się śmieje.
Świadkowie Jehowy. Ej, wiedziałeś o tym, że można komuś zamówić, że można sobie zamówić świadkowy, świadków Jehowy?
Puchuj.
Nie wiem. Ej. Stary szambo wyjebało. Co to jest? O! O kurde. Czekaj, to akwalunga trzeba było. Skrzynki!
Co?
E, skrzynie, kości.
Skrzynie! Skrzynki!
Dobra, idziemy.
Nigga balls!
Uga puka, uga puka. Eee.
Czy tam coś jest jeszcze tu?
Gdzie?
A nie, nic tu nie ma jednak.
Czekaj, ja czekam na ciebie w wodzie. Kooperacja, pamiętaj, jest najważniejsza. A nie zapierdalasz. O ku... Eee! Jakiś... Co to jest? Co to za gówno? Spieprzamy stąd! Uuu!
Biegnij przed siebie!
Ściskawka!
Przed siebie!
Jej! Uhu!
Przygodę czas zacząć!
Ta jest! Z nowym kurwa pidupem!
U P K A, motherfucker!
Ale ja to mówię.
Ja to mówię!
Razem mówimy. Ja pytam.
Razem U P K A, motherfucker!
Ej, tu znowu gdzieś trzeba. Ej, gdzie my jesteśmy?
Cześć, Wojciechu.
Butla.
<coughs> Chłopie, ja tyle mam tego tlenu.
Jakieś dziwne coś, baterie. Tu coś jest chyba. Nie? Tu flary wodne.
Powiedz mi, no, po co komuś świat, świadcy Jehowi?
Świadkowie Jehowy? Po prostu istnieją i tyle.
No.
Nie wiem po co.
Co oni w ogóle robią?
Nie wiem, wkurwiają ludzi na przykład.
No, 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 no dobra. Niech będzie.
O kurde, ej, weź mnie stary osłaniaj, bo muszę, i, muszę siku. Poczekaj chwilę. Osłaniaj mnie tam.
Dobra. A więc widzowie, Wojciecha, posłuchajcie mnie. E, e, subskrybujcie mój kanał, jego też. I tak, właśnie was znajdę i wam tą maczetę, co, co trzymam w ręce, o, taką fajną, może wam kurwa wody, rozumiecie mnie? No, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Oślepiam Wojciecha.
O, jestem, halo. Dzień dobry, panie Wietnamczyku, co mi pan dzisiaj sprzeda?
<laughs> Ja, ja, nie, nie, nie.
Ja, ja.
Ten, ten co ja mi dzwoni. <laughs>
Ej, czy, ej, ktoś miał tu okres.